Witam serdecznie. Żegnaj, stary roku. Byłeś dla mnie trudny, ale jednak byłeś. Dziękuję wszystkim, którzy byli przy mnie w tym czasie. Za obecność, dobre słowo, cierpliwość i każde wsparcie, nawet to najmniejsze. W dwa tysiące dziewiątym roku napisałem tekst do piosenki To jest mój czas, do muzyki Michała Kacperczyka. W dwa tysiące jedenastym roku utwór ten wraz z drugim moim tekstem do piosenki pod tytułem Dotknijmy gwiazd trafił na płytę Masz moc zespołu Karawana z Kędzierzyna Koźla. W połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, po śmierci moich przyjaciół, Jerzego Brzozy i Stasia Partyki, z którymi przez wiele lat grałem w zespole, a których odejście bardzo mocno mnie poruszyło, postanowiłem nadać tej piosence nowy charakter. Napisałem nową muzykę, nagrałem ją na nowo i dziś dedykuję wszystkim ku pamięci, aby nie zapominać, jak szybko biegnie czas. Dziś jest idealny moment, by zwolnić tempo codziennego życia, usiąść wygodnie w gronie rodziny, posłuchać ulubionych melodii i spędzić te piękne chwile z najbliższymi. Kiedy kończy się stary rok, chcę wam życzyć wszystkiego, co najważniejsze: zdrowia, spokoju, bliskości dobrych ludzi i spełnienia marzeń. Niech nowy rok przyniesie wam dużo nadziei, siły i codziennych małych radości. Niech w naszym życiu zwycięża miłość, niech żyje w nas.
Szybko biegnie czas, więc szkoda tracić go. Kolejnych szans może nie dać mi los. Lecę jak ptak do wolności marzeń swych, by je zdobyć jeszcze dziś. Jutro oddam wszystkie z nich. Co we mnie najlepsze jest, weź, jeśli tylko tego chcesz. Ja o tym wiem, że warto jest siebie dać. Niech w naszym życiu zwycięży miłość, niech żyje w nas. Nie uciekam w cień, nie tracę wiary już, to jest mój czas. Nie zatrzyma mnie nikt, szarość dnia Ta niczego dziś nie zburzy. Mam swój świat cudownych ludzi. Mam to szczęście z wami być. Co we mnie najlepsze jest, weź, jeśli tylko tego chcesz. Ja o tym wiem, że warto jest siebie dać. Niech w naszym życiu zwycięży miłość, niech żyje w nas.